Witam po raz kolejny. Dzisiaj wieczorem znowu będzie kuchnia meksykańska. Mam nadzieję, że Was to nie znudzi, ale na dziś pozwoliłem sobie przygotować fajitas, moją ulubioną potrawę z kuchni meksykańskiej. Do przygotowania fajitas potrzebujemy. Generalnie ja robię z wołowiny i kurczaka, ale można robić osobno. Nawet słyszałem, że niektórzy dodają przyprawę fajitas do ryby. Ja akurat łączę kurczaka z wołowiną. Wszystko oczywiście musi być dobrej jakości, wszystko organiczne w tym wypadku, bo akurat mieszkam, gdzie mieszkam i nie będę jadł innych rzeczy, bo są po prostu niezdrowe. Następnie przyprawa fajitas. Ja tutaj mam cztery różne. Nawet mam tutaj Mexican Seasoning, to jest mieszanka meksykańskich ziół. Nie będę jej raczej używał, ale chętnie otworzę i powącham, co to jest, bo jeszcze wcześniej nie miałem z tym do czynienia. Nasze wrapsy do zawijania. Ser, najlepiej jak jest starty, taki sobie pozwoliłem kupić. Powinienem kupić normalny ser i zetrzeć, ale to by trochę za dużo czasu zajęło. Ale Wam proponuję kupić normalny ser i go zetrzeć na tarce. Następnie potrzebujemy dwie cebule, papryki, może być zielona, czerwona, żółta, obojętnie, ja mam czerwoną i żółtą. W fajitas używamy także sosów. Będzie to sos salsa i sos czosnkowy. Można też używać guacamole, jest to bardzo pyszny sos z awokado. Ja jestem już w trakcie krojenia naszego mięsa. To już jest końcówka, to już nie chcę iść. Najpierw kroimy je oczywiście na wzdłuż, później jeszcze raz przekrajamy albo dwa razy, jeżeli jest za szeroki kawałek, na takie właśnie paseczki. Następnie naszą wołowinę. Ja mam akurat wołowinę już wcześniej pokrojoną, ale ona jest za duża jak do fajitas i ja jeszcze ją kroję na takie drobniejsze kawałki. Mięso już mamy pokrojone, już się zabrałem za warzywa. Oczywiście zaczynam od cebuli. Nie lubię płakać na sam koniec. Cebulę kroimy w piórka. Po pokrojeniu cebuli sobie jakoś to muszę poupychać w tych ekstremalnych warunkach. Zabieram się za paprykę. Paprykę kroimy też najlepiej w takie cieniutkie paseczki. Papryka jest już pokrojona razem z cebulą, odłożona. W tej chwili muszę zająć się przygotowaniem, przyprawieniem mięsa. Tym razem nie jak było to w tacos, przyprawiałem na patelni. Tym razem będę przyprawiał nasze mięso przed smażeniem.
Do przyprawienia tego użyję przyprawy, wiadomo, fajitas, ale najważniejsze, może pokażę. Najlepsza firma to jest Schwarz. Wiem, że jest dostępna w Polsce. Jakbyście widzieli taką przyprawę, to jest najlepsza przyprawa fajitas. To wychodzi około 35 gram na 800 gram mięsa. Ja mam właśnie 800 gram mięsa przygotowane. Tu jest około 50 gram, więc to będzie... To wystarczy. Jeszcze może trochę. I mieszamy. Po wymieszaniu będę wiedział. Nie solimy, nie pieprzymy, bo akurat sól i pieprz będzie w sosie salsa i także trochę w sosie czosnkowym. Jeszcze można tu trochę dorzucić. Wszystkie produkty już, jak widać, mamy przygotowane. Teraz naleję na rozgrzaną patelnię olej. Odczekamy chwilę, dosłownie na oko, tak żeby dobrze pokrył patelnię. Szybko powiem w skrócie, że do naszej salsy tym razem użyliśmy pomidorów w puszce, gotowanych bez skóry, po to tylko, żeby właśnie rozrzadzić tą salsę i dodaliśmy dużo, dużo więcej zielonej chili, żeby było to ostrzejsze, bo w samym fajitas. Szybko powiem na temat fajitas. W fajitas też znajduje się oczywiście pieprz cayenne i prawdopodobnie też czarny pieprz, jeszcze nie czytałem etykietki. I tak samo sól czy cukier, więc tutaj nie trzeba dodawać akurat soli i pieprzu do fajitas, gdyż większość znajduje się w naszej salsie, w naszym sosie czosnkowym. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy nasze fajitas i smażymy około 10 minut, 8-10 minut. Nasza wołowina i piersi są już obsmażone, jeszcze dokończę mieszać i teraz będę to dusił razem z warzywami. Najpierw dodam oczywiście, zacznę od cebuli. Muszę ją tutaj dobrze rozmieścić, wymieszać, żeby to się rozpadło. Te nasze piórka. To mamy już praktycznie wymieszane, jeszcze później jak dołożę paprykę. Szczerze mówiąc, to nie wiedziałem, że to aż tak na fulla wyjdzie. Ale nie powinno być problemu. I mieszamy razem z mięsem, zaraz to przykryjemy.
No, można to tak zostawić. I teraz zostawiamy na około 10-15 minut. Trzeba po prostu doglądać, jak to wygląda. Jeżeli już wszystko będzie podduszone, jeszcze raz przemieszać, zostawić na górę 2 minutki i wszystko będzie gotowe do dalszej pracy. No jak widzimy, już wszystko pięknie doszło. Jeszcze to szybciutko przemieszam. Udusiło się ślicznie, dużo sosu powstało. Tego sosu ja nie chcę. Sos trzeba będzie odlać. I za chwilę to zrobię. Wyłączamy już. I gotowe. Sosu nie potrzeba do tego, bo salsa będzie strasznie wodnista, a ten sos może namieszać trochę w smaku, a nie ma. Teraz zabieramy się za sklecanie naszych wrapsów. Zaczynamy od smarowania tych naszych naleśników sosem po połowie czosnkowy. Nie musi być grubo, jak kto woli. I salsa. Salsy nie oszczędzamy. Tylko też trzeba tak zrobić, żeby się to nie wylewało na boki i nie smarować przy samych krawędziach. Następnie nabieramy nasze fajitas i układamy w ten sposób. Po czym całość posypujemy serem startym. To w zależności jak kto też lubi, może być dużo, może być mało. I zwijamy w ten sposób. Są różne sposoby zwijania. Ja zwijam tak jak naleśnika. Sprawdzę jeszcze, czy tutaj nic nie będzie wypadać. I nakładamy do naszej tacki. Jeszcze pokażę inny sposób zwijania tego. Tamten jest bardziej otwarty, ten będzie całkowicie zamknięty, można powiedzieć, tak żeby zawartość naszego wrapsa nie wypadła. Więc zwijamy to. Momencik, jeszcze ser.
Zwijamy to w ten sposób, że załamujemy te brzegi najpierw i wtedy łapiemy w ten sposób i zwijamy. No i się udało, nie najgorzej. Następna czynność to włożenie naszych fajitas do piekarnika. Piekarnik już jest rozgrzany do 180 stopni i wkładamy na około 2 do 3 minut maksymalnie. Minęło już 2-3 minuty, a tak naprawdę 5, bo ja nie mam kuchenki z termoobiegiem. W kuchence z termoobiegiem wystarczy tak naprawdę 2 minuty do 3 góra i nasze fajitas będą już gotowe. Teraz już tylko pozostało nałożyć to na talerze i życzyć smacznego, więc smacznego.